Siemano wam wszystkim, z tej strony Kapi i witam was w kolejnym odcinku mojego solo. Nie no, w kolejnym odcinku mojej gry z singla. Yy, tak i w tym odcinku już raczej nic nie zrobimy, to już będzie... No... Trochę tak głupio mi to mówić, tak naprawdę dużo tych odcinków nie było, ale ostatni odcinek z pierwszego sezonu. Po prostu wyszło tyle modów, że muszę zupdate'ować całą paczkę, muszę wszystko zrobić na nowo. Do update'u wszystko poszło. Jak widzicie, lagów jest w ciul. Na, ten, na nowszej paczce nie będzie ich aż tyle. Będzie brakowało tego systemu na pewno. I tak, w tym odcinku praktycznie nic się nie zrobimy. Zrobimy jedną rzecz, ale poczekajcie, poczekajcie na sekundkę. Okej, już wróciłem. I tak, w tym odcinku, jak powiedziałem, teoretycznie nic sensownego nie zrobimy. W Thaumcrafcie odkryłem prawie wszystko, chyba dwóch przepisów mi zabrakło. Yy, nie pokazywałem wam wszystkiego, jak się robi, wiem. I to nadrobimy w kolejnym sezonie. Będzie wszystko, będzie dosłownie wszystko będzie robione. Tak samo bardzo mało korzystaliśmy z tych maszyn, bo jednak no, nie było jak z nich korzystać. No tu dziura. Yy, więc nie pozostaje nam nic innego. Czy oczywiście mapkę macie w opisie, jak już to powiedziałem raz. Ale mi z tym save'em nie pozostało nic innego, jak skraftować nukę. Tak. I tak właśnie zakończymy nasz... E, nasz... Jezu. Nie przygotowałem się, nie wiem nawet jak się nuke kraftuje. Ja piskam. E, I no jak powiedziałem, stworzymy nukę. Będziemy mieli takie lagi, że nie będziemy się mogli ruszać. I tak naprawdę na tym skończymy nasz sezon. <clears throat> Sezon pierwszy, który był tak naprawdę dla mnie singlem, dla was jakimiś urywkami z rozrywki. I mam, postaram się, żeby w drugim sezonie już było normalnie, wszystko będziecie widzieli, wszystko będzie, wszystko będziecie mogli zrobić tak jak ja.
I teraz szukam tej tępej niuki T N T, Industrial T N T. Nowa Catalyst. Może zamiast niuki zróbmy Nowa Catalyst, bo niuki nie widzę. Mm, co to jest? Reaktor Chamber. Uranium Block, nukra-, Nuclear Reactor. Nuka. Ja nawet nie pamiętam, z czego się nukę robiło dokładnie, więc nie mogę wam pokazać, jakiej się kraftuje w tym momencie. Ty, no nie róbcie sobie jaj, że ja nuki nie znajdę. Wiecie co? Poczekajcie sekundkę, ja do tej paczki dogram jeszcze jednego, ostatniego. Po prostu jeszcze jedną modyfikację taką, żeby była. Dobra, y, ja sprawdziłem to wszystko i za ciula nie mogę znaleźć tego, co potrzebuję, więc robimy nową Catalyst. Oczywiście modyfikacja, którą potrzebowałem, to była N E I. Mm. I co? Do nowej Catalyst potrzebujemy... Co ja powiedziałem? No, nowa Catalyst, dobrze. Y, do... Co? Y, do tej nowej Catalyst potrzebujemy Mobius Fuel i T N T. Ta paczka jest już tak zbagowana, że nie wierzę w to, nie mam potrzebnych rzeczy. Dobra, wiecie co? Chociaż... Nie no, mam coś tu. Ta miał być, kurna, wybuchnięcie mojej, kurde, mojego domku, a zajmuję się budową. Jezu, co to robisz człowiekiem? Mam tu zapisane chociaż proch. Mam proch, weźmy sobie pięć prochu. Mm. Wiem, że to może być pszczoły też tu są, ale ostatnio, jak wiecie, nagrywam Feed the Beasta, tam się trochę dokształciłem z pszczołami. Wiem mniej więcej, jak już to działa, żeby te pszczoły ogarnąć i to na pewno będzie w kolejnym sezonie, te pszczoły będą bardziej, a może lepiej omówione po prostu. Zrobię dużo nowych, ciekawych rzeczy.
Ja to zrobię ostatni raz, użyję Automatic Crafting Table, może mi nie zablokuje. Dobra, jest. Nowy catalyst. Już wam pokazuję. I on się robi w ten otóż piękny sposób. Z Alternalis Fuel, który robimy z Mobius Fuel, który robimy z Alchemical Coal, który robimy z węgla. Ja chciałem w ogóle nagrać poradnik do tego, do tej części Equivalent Exchange, ale to moim zdaniem było już bez sensu, ponieważ jak wiecie, wyszła nowa wersja. Czy za w sumie chyba kilka dni wychodzi nowa wersja Equivalent Exchange trójka i za żadnego ciula nie opłacało mi się nagrywać. O, jara się. Yy, a teraz tak dla was. Ta bomba rozwala wszystko wokół, ale nas nie zabija. Nas nie może uszkodzić. No jak ja wam powiem, malutkie boom jest z tego, no, no co ja mam zrobić, jak mi... Jak mi kurde niuki nie mogło znaleźć. Dobra, i tym... Jest niuka! Nukę. Nie mogę zobaczyć, jak się niuki robi. Dobra, wiecie co? Tak żeby nie przedłu-, żeby nie przedłużać. Wchodząc w opcję, ja mam teraz na Recycling Mode, czyli na same receptury. Możemy sobie zmienić na Cheat Mode. I możemy sobie wziąć, co chcemy stąd. Iron Chest. Iron te wziąłem. Nuke. Proszę bardzo. I to jest to, czego chcieliśmy. Nie tam jakieś pipidówki. Oczywiście, jak widzicie, <coughs> lagów na serwer, lagów na singlu, takich ja nigdy jeszcze nie miałem. Co mi się wysypało rzeczy ze skrzynek. A więc tym Analyzer. A więc tym przepięknym, zlagowanym odcinkiem, yy, końcówką odcinka.
Ta ja tu uciekam plecami do tego, wiem. Wiecie co? Ta niuka nawet tutaj mnie ściągnie chyba. Podejrzewam. Ta. <laughs> Ale więc na minimapie już możecie zobaczyć, że ładną dziurę mi zrobiło. A więc tym wybuchem niuki kończymy sezon pierwszy, a już niebawem po, stworze- po stworzeniu paczki zaczynamy sezon drugi. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!